Rosyjska dywizja przy granicy z Polską. Formują potężne zgrupowanie, rosyjskie media. Armia kończy formowanie dywizji zmechanizowanej w obwodzie kaliningradzkim. W obwodzie kaliningradzkim kończy się formowanie dywizji zmechanizowanej, jesienią bieżący rok. Będzie ona w pełnej gotowości bojowej, podał w czwartek dziennik Izwiestija. W skład tej dywizji wejdą trzy pułki zmechanizowane i jeden pancerny. Dywizja to potężne samodzielne zgrupowanie, które dysponuje wszystkim, co potrzebne do prowadzenia rozmaitych rodzajów działań bojowych, podkreśla dziennik. Przypomina, że osiemnaście Gwardyjską dywizję zmechanizowaną na terenie obwodu kaliningradzkiego armia tworzy w ramach jedenaście Korpusu Armijnego Wojsk Lądowych i Obrony Wybrzeża Floty Bałtyckiej. Już jesienią przeformowane zgrupowanie będzie w gotowości bojowej. Obecnie trwa formowanie i przezbrojenie trzech pułków zmechanizowanych i jednego pancernego, relacjonują Izwiestija. Prócz tych trzech pułków, pełną gotowość bojową osiągną jesienią także jednostki artyleryjskie i rakietowe oraz kilka samodzielnych batalionów. Wzmocnienie sił zbrojnych w Kaliningradzie będzie odpowiedzią na rozmieszczenia sił NATO w krajach bałtyckich, utrzymują Izwiestija. Przypominają, że na terenie eksklawy już kilka lat trwa modernizacja i wzmocnienie sił rosyjskich i armia aktywnie wzmacnia obronę regionu. Dziennik zapowiada, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w obwodzie kaliningradzkim rozlokowany zostanie dywizjon przeciwokrętowych systemów rakietowych obrony wybrzeża Bastion. Izwiestija wyjaśniały wcześniej, że osiemnaście Dywizja powstaje częściowo na bazie formacji dotychczas podlegających dowództwu jedenaście Korpusu Armijnego. Jej trzon stanowi przeformowana siedemdziesiąt dziewięć Brygada zmechanizowana, do której dołączono jednostki zabezpieczenia bojowego łączności, zwiadowczy, artyleryjski. W skład dywizji weszły przeformowane pułki zmechanizowane dwieście siedemdziesiąt pięć, pułki dwieście osiemdziesiąt, pułk i jedenaście pułk pancerny.